Witam wszystkich bardzo serdecznie na swoim kanale i w serii G T A pięć Łowcy Potworów. W serii, w której w stanie San Andreas w niewyjaśnionych okolicznościach pojawiły się potwory i tylko łowcy są w stanie sobie z nimi poradzić. Na samym wstępie dodam, że jeżeli chcecie zobaczyć kolejny odcinek już za tydzień w sobotę, chciałbym, żebyście wbili cztery tysiące łapek. Gdy już wbijecie, to możecie mieć świadomość, że na pewno taki odcinek się pojawi. Dzisiaj również w moim odcinku goszczę specjalnego gościa, którego pseudonimu wam jeszcze nie zdradzę. Waszym zadaniem będzie go rozpoznanie i podanie jego pseudonimu w komentarzu. A na koniec odcinka zdradzę wam, kto to był i zobaczycie, czy trafiliście. W chwili obecnej jestem podczas właśnie patrolu. Ostatnio bardzo dużo rzeczy się podziało. Między innymi pokonaliśmy Slendermana, pojmaliśmy Siren Heada, walczyliśmy z fałszywym nieśmiałkiem, więc generalnie z odcinka na odcinek coraz więcej się... Ło, ho, ho, co się tutaj wyprawia? Wszystko w porządku? Spokojnie, spokojnie.
Towarzyszu, czego szukasz w tej okolicy?
Czego szukam w tej okolicy? Właśnie ją patroluję, a ty?
Szukam tutaj, jak widzisz, moją wielgachną lunetą lekarską zarazy. Nie wyglądasz na...
Jakiej zarazy?
Jak to? Największej zarazy na świecie. Wielkiego pomoru. Widzę, że jesteś jedną z niewielu osób, która nie jest zarażona. Hmm. To może być znak. Mój syn miał mi pomóc, ale niestety zniknął mi jakiś czas temu i ta pułapka miała pomóc mi go znaleźć. A wtedy zjawiłeś się ty. W sumie to może być zbieg okoliczności, ale też może być to zrządzenie losu. Musisz mi pomóc.
Jeżeli na myśli masz zarazę, to chętnie ci z nią pomogę. Sam z nią walczę od dłuższego czasu i myślę, że możemy połączyć siły. Powiedz mi, co potrzebujesz dokładnie.
Potrzebuję pacjenta. To nie może być byle jaki pacjent. Musi być pacjent najwyższej, najwyższej jakości. Najlepiej, żeby był tłusty. Takich mi się naj, najsmaczniej bada.
Rozumiem, że on będzie zarażony.
Tak. Tak, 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 tak. Dostaniesz coś w zamian. Dostaniesz coś w zamian na pewno. Nie mamy czasu do stracenia. Chodź, zaprowadzę cię do mojego laboratorium. Pokażę ci w nim moje lekarskie przyrządy.
Dobra.
Chodź.
To wezmę tylko motocykl i będę za tobą jechał.
Ja wezmę swój zarazomobil. Zaczekaj. Oto mój zarazomobil. Każdy lekarz powinien mieć taki. Jedziemy.
<laughs> Dobra, jadę za tobą. Ten gościu jest totalnie dziwny. Gada o jakiejś zarazie. Ja myślę, tak jak przed chwilą wspominałem, że ta zaraza to wiecie, to jest ta plaga potworów i myślę, że w końcu mamy jakiegoś pomocnika. Zaraz zobaczymy, pokaże nam swoje laboratorium i ciekawe, co więcej nam powie. Daleko jest to twoje laboratorium?
Dojedziemy jak dojedziemy. Mami się nie śpieszy. sto kilometrów. Chodź za mną.
Tutaj mieszkasz?
No wiesz, zdarza się. Czasem tu, czasem tam. Mieszkam gdzie muszę. Aktualnie poszukuję mojego syna.
Jak on wygląda?
Więc jak taki ja, tylko że mały i upośledzony.
Tak samo się ubieracie?
Tak, chodzimy do tego samego krawca.
To teraz jakiś krawc jeszcze istnieje?
Ja jestem tym krawcem.
O, rozumiem.
Jak widzisz, mamy tutaj wiele przyrządów do tworzenia lekarstwa.
Mhm.
Potrzebuję tego pacjenta. Potrzebuję tego pacjenta, żeby wytworzyć jedno mocne lekarstwo. Pacjent, którego poszukuję, znajduje się gdzieś przy Great Ocean Highway. To obóz bandytów, do którego próbowałem dotrzeć od dawna. Wysłałem tam mojego syna, ale dotąd nie wrócił. Nie wiem, może tobie się uda. Pokładam w tobie całą moją nadzieję. W nagrodę zostaniesz sowicie wynagrodzony, nie martw się.
Jak w ogóle mogę na ciebie mówić?
Możesz mi mówić e, lekarzu albo ojcze.
Ojcze?
Zależy.
Wolałbym chyba lekarzu.
Tak.
Tak.
Na pewno? Na pewno nie chcesz mówić mi tatusiu? Brakuje mi mojego syna, dobra?
Zastanowię się jeszcze nad tym. Dobra. Postaram się to zrobić dla ciebie.
Okej, mam nadzieję.
Wrócę tutaj pewnie niedługo.
Dobrze. Będę cię oczekiwał.
Do zobaczenia. Ten gościu jest totalnie dziwny, ale wydaje się być w porządku. Postaram się znaleźć jego syna przy okazji, ale również dostarczę mu tego grubasa do jego badań. Myślę, że te badania są naprawdę ważne. Pewnie podobnie tak jak ja chcę zbadać cały problem, który się właśnie pojawił w tym naszym stanie San Andreas, żeby zwalczyć te wszystkie potwory, więc ja się udaję na ten Great Ocean i zobaczymy, czy rzeczywiście opisany cel, który nam dał, rzeczywiście gdzieś tam urzęduje. Zbliżamy się do miejsca, w którym nam wyznaczył pan doktor, doktor, lekarz, tatuś. <laughs> Nie wiem, jak tam wolicie, możecie dać znać w komentarzu, jak mamy go nazywać. Gdzieś tutaj powinna być y, miejscówka, gdzie urzędują bandyci. To jest gdzieś tutaj.
Oho, widzę jakieś spalone wozy strażackie tutaj porozwalane. To wygląda, jakby to była jakaś miejscówka. Wiecie co, ja zgaszę teraz lampy, żeby mnie nie było widać. I postawię tutaj swój mo- Oho.
Zrobiło się nagle strasznie spokojnie. Większość z nich chyba zabiłem. Nie spodziewałem się, że aż taki opór tutaj będzie, ale możliwe, że na mnie się gdzieś tutaj czają. Mam nadzieję, że też nie zabiłem wszystkich. Nie miałem czasu popatrzeć, który jest który, a mam dostarczyć doktorowi jednego z nich. To wygląda spokojnie. Oj, biegnie. Stój! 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 Wysiadaj! Odłóż broń.
Nie strzelaj, kim ty jesteś?
To nie jest twój interes. Dobra, teraz czas zabrać go do doktora. Na szczęście udało nam się pojmać jednego z nich, nie raniąc go jakoś bardziej. Jakieś tam minimalne obrażenia podniósł, ale to nie jest chyba istotne. Zatarliśmy w ogóle z bandytami. Mam nadzieję, że nigdzie dalej żadne info nie pójdzie, że zabiliśmy wszystkich, którzy tam byli. Jedziemy teraz do naszego doktora i zobaczymy, co on będzie w stanie zrobić z naszym pacjentem. Siadaj. Wysiadaj i się nie ruszaj. Pod ścianę idź tutaj. Pod ścianę i się nie ruszaj, bo cię zastrzelę. Mam go dla ciebie.
O, siema.
Mam twojego pacjenta. Co z nim zrobić?
Masz pacjenta?
No jest tutaj.
Pokaż. Nie sądziłem, nie sądziłem, że przeżyjesz tą akcję. Dobrze, zaprowadź go do mojego laboratorium. Prędko. Nie mamy czasu.
Chodź! Idź za doktorem. Ruszaj się.
Mam nadzieję, że mój pacjent nie został w żadnym stopniu uszkodzony.
Nic mu nie jest, ma kilka obić, ale nic większego.
Cieszę się. Bardzo bym ubolewał, gdyby główny pacjent został w jakimś stopniu zarażony. Na szczęście.
I co teraz?
Kim wy jesteście?
Teraz czas, żeby go wyleczyć. Daj mi chwilkę. To będzie bardzo skomplikowana operacja. Wiem, że wy, śmiertelnicy, nie jesteście w stanie tego zreplikować.
Co jest?
Daj mi sekundkę. Pacjent jest wyleczony.
Jak to?
Nie zadawaj zbędnych pytań. Teraz muszę przetransportować go do kolejnych badań. Twoja nagroda czeka na ciebie już na miejscu. Prześlę ci później koordynaty. To samochód, który, hmm, powiedzmy, został mi po jednym z pacjentów. Oczywiście wyleczonym. A i pamiętaj.
Ale to co? To... To...
Tak?
To... To nie rozumiem, to on teraz zostanie wyleczony?
Oczywiście. Pamiętaj, jeżeli, jeżeli kiedykolwiek poczujesz się źle i chciałbyś skorzystać z moich usług, zostać wyleczonym, daj mi znać. Jestem tutaj. Tymczasem wyruszaj. Będę miał dla ciebie kolejne zadania w następnych dniach. Nie bój się.
W takim razie przyjadę jutro.
<laughs> Przepraszam, moje lekarstwo bywa nadpobudliwe.
Nie pytajcie mnie, co właśnie się tutaj wydarzyło, bo sam nie jestem w stanie na to odpowiedzieć. Nie rozumiem, w jaki sposób ten gościu leczy ludzi, ale jeżeli ich ludzi z tego choróbska zostania potworami... Chyba słyszałem piłę spalinową, nieważne. Karabin? Okej. Nie wnikam. Myślę, że wszystko przebiega tam dobrze. Jadę oczywiście zobaczyć, jaka nagroda mnie tam czeka. W końcu nie robię niczego za darmo. I później wrócimy ponownie do pana doktora i być może znowu coś dla niego zrobimy. Moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę i subkę z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, cztery tysiące łapek i lecimy z kolejnym odcinkiem. W realizacji dzisiejszego odcinka pomógł mi Pio, więc wpadajcie do niego na kanał i zostawcie suba z dzwoneczkiem. I właśnie to on dzisiaj wcielił się w doktora Plagę. Jeżeli jesteście ciekawi więcej, kim jest ten doktor Plaga, zapraszam właśnie na kanał Pio, który za chwilę tutaj podlinkuję w karcie. Możecie tam pooglądać mnóstwo filmów, między innymi o S C P zero czterdzieści dziewięć, którego dzisiaj mi odgrywał. I wszystkie informacje, które wyniesiecie na temat S C P zero czterdzieści dziewięć, możecie wrzucać w komentarzach również do mnie na kanał, bym ja dowiedział się jeszcze więcej i wykorzystał to w kolejnym odcinku. Więc ja wam, kochani, bardzo dziękuję i myślę, że widzimy się już w przyszłą sobotę. Trzymajcie się, hej!